Witam w programie Nowa Europa. Dziś mam przyjemność gościć dzieci Jana Szczepanika, twórcy kamizelki kuloodpornej, Marię oraz Zbigniewa Szczepanik. W jakich okolicznościach powstała kamizelka kuloodporna?
Pan Kazimierz Żegleń zlecił firmie naszego ojca opracowanie technologii tkania maszynowego, którą nasz ojciec jednak znacząco ulepszył.
Dzięki technice tkania wypukłych dywanów oraz dzięki swoim maszynom tkackim nasz ojciec uzyskał materiał dużo lepszej jakości niż pan Żegleń, który tkał materiał ręcznie.
Jak świat dowiedział się o kamizelce kuloodpornej?
28 lat temu, w 1902 roku, kareta wyłożona kuloodporną tkaniną pomysłu naszego ojca uchroniła przed bombą i prawdopodobną śmiercią króla Hiszpanii Alfonsa XIII.
Jak wasz ojciec sprawdzał jej skuteczność?
Nasz ojciec wykonywał publiczne testy mające na celu udowodnić, że kamizelka jest w stanie zatrzymać kulę mogącą przebić deskę sosnową, a nawet żelazną blachę.
Witam! Chcieliśmy Państwu zaprezentować kamizelkę kuloodporną mojego pomysłu. Strzał zostanie wykonany z 3 metrów rewolwerem.
Jesteś tego pewny?
Tak, strzelam. To działa!
Hurra!
Czy wasz ojciec był zadowolony ze swojego sukcesu?
Tak, jednak niestety po latach jego pomysł został zapomniany.
Dlaczego tak się stało?
Ponieważ zaczęły powstawać nowe pociski, przed którymi ta kamizelka nie mogła chronić.
Czy wiecie, czym kamizelki waszego ojca zostały zastąpione?
Ja nie wiem.
Słyszałem, że amerykańscy gangsterzy skonstruowali swoją własną wersję kamizelek. Są one zbudowane ze stalowych płytek obszywanych tkaniną.
Dziękuję bardzo za rozmowę.